No i ze mną jest gość, czyli Żurom, słuchajcie, no będzie wam odpowiadał pewnie na wasze pytania, już pierwsze się pojawiły. Yy, zaraz będziemy oczywi- oczywiście zadawali, ale jest takie właśnie pytanie, czy masz produkcję płyt?
Znaczy nie wiem, co się pod tym pytaniem, co, co to znaczy, czy mam produkcję płyt? Czy tłoczę płyty? Nie, ja korzystam z firm, które tłoczą płyty, nie jestem aż, nie mam aż tylu pieniędzy, nie jesteśmy w Stanach, nie wiem, nie mam swojej tło, tłoczni płyt. O tak.
Dobra, ale macie część podpowiedzi na pytanie konkursowe.
Mam wypalarkę w komputerze, ty też pewnie masz.
Pytanie konkursowe, brakuje jednego es em es a. Czy Żurom ma swoją wytwórnię płyt?
Mam swoją wytwórnię płyt.
Wytwórnię.
Kiedyś było Syndykat Dźwięku, teraz się nazywa Terror Music. Zapraszam do obejrzenia strony w w w kropka terror przez dwa R, music przez Z i K po polsku pisane razem, kropka com albo kropka pl. Zapraszam.
Dobra, miałeś nie podpowiadać, no ale dobra już. Kto jest czujny, ten szybciutko wysyła es em es a treści h p kropka tak lub h p kropka nie pod numer siedemdziesiąt dwa dwieście dwanaście.
Samo sama reklama.
Tak jak mówiłem, tu jest, aha, na konkurs to tu jest zestaw nagród. Zestaw nagród tu jest, ktoś powiedział mi, że wyglądam jak bliźniaki. O, chyba po czarnych koszulkach tylko.
Ale, ale Leszek i ten drugi?
Nie, nie, o nich nie mówmy. Chociaż tak z daleka wyglądamy, zobacz, nie?
A mogę opowiedzieć dowcip na szybko, nie wiem, czy można taki dowcip opowiadać.
Politycznie?
Politycznie można?
A chcesz, żebym jeszcze prowadził ten program?
No nie wiem, ale śmieszne jest naprawdę.
Poczekaj, wydawcy się musimy zapytać. Wydawca, czy Żurom może odpowiedzieć dowcip polityczny?
Mogę tak zatuszować trochę.
Dobra, czyli tak, cenzura.
Nie, powie, nie powiem po nazwisku, ja, ja już wiem, o co chodzi, ja już wiem, o co chodzi.
Poczekaj. Bo na klipie... A.
Nie powiem po nazwiskach, to się domyślicie, o dwóch jest dwóch słynnych teraz bardzo braci, nie, myli, nie mylić z aktorami, no i tam i muzykami.
Golce.
Co robią ci dwaj bracia przy, przy siatce na polu tenisowym?
Dobrze, to odpowiedź.
Grają w siatkówkę. <laughs> Taki dowcip. <laughs> No.
A Maciek już się bał, że go zwolnią z pracy. No dobra.
Nie ma nazwisk, nic nie domyślcie się.
Dobra, słuchajcie, pytania konkursowe, pytania konkursowe, pytania do gościa. Tak jak mówiłem, pierwsze trzy osoby dostaną od nas nagrody, więc tak ten masz produkcję płyt, no trudno, pytanie takie niefortunne, no ale jak obiecałem, masz film Memoir, Kino Grozy. dziewięć dwa jeden, końcówka numeru sześć sześć cztery, początek. Yy, następne pytanie jest, od kiedy zacząłeś rymować? Pamiętasz jeszcze w ogóle taki, taki ten dzień, czy nie?
Oj, nie pamiętam. Znaczy to były początki, jak każdy zaczynał tam coś na karteczce i, i sobie coś tam dubałem, ale nie myślałem o tym poważnie i tak naprawdę już kiedyś mówiłem w wywiadzie, jak poznałem Krzyśka Kozaka, to zobaczyłem, że może coś z tego będzie i tak krok po kroku zacząłem pisać, pisać. Coraz lepiej, raz gorzej. Jedni mówią, że dobrze piszę i tam muszę flow poprawić, ale to zobaczcie na nowej płycie, bo starą płytę, jak widzieliście teledysk, nagrałem ponad cztery lata temu i od tego czasu sporo się zmieniło, więc...
Właśnie, kiedy nowa płyta?
No nowa płyta, wszedłem do studia Wielkiej O, pozdrawiam chłopaków, zacząłem nagrywać w studiu Tedego płytkę, mam przez całe wakacje nagrać wszystkie teksty, zobaczymy jak z gośćmi i płyta planowana jest na październik. No w październiku powinna ukazać się na rynku, więc będziecie na bieżąco informowani przez Jaszczura, przez, no przez Jaszczura tutaj w tej stacji dokładnie. Na pewno też wpadnę z tą płytą i na konkursy rozdam.
Tak, przeze mnie. Na pewno, dobra. I to jest tak, końcówka numeru dziewięć pięć sześć, początek pięćset siedem, dostajesz nagrodę. Yy, osiem osiem dwa, trzecie pytanie, początek sześćset pięć. Skąd czerpiesz tematy na piosenki? Skąd na, o czym, o czym nowa płyta może?
Słuchaj, no skąd, skąd czerpię tematy na piosenki?
Bardziej tak.
Podkreślam, że hip-hop to przeważnie dla mnie przy, przynajmniej jest szczery, więc w danym momencie co przeżywam, o tym piszę, piszę teksty. Zaraz pewnie będzie mnie tam jaszczur o, o taki ciekawy temat pytał. No i piszę na bieżąco teksty o tym, co przeżywam w danym okresie swojego życia, więc trzy lata temu napisałem takie teksty, teraz będą inne, bieżąco dużo się zmieniło, mam już dwójkę dzieci, a nie, a nie, a nie jedną córeczkę, tylko mi synek doszedł, więc wszystko jakby idzie w poważniejszą stronę, trzydzieści lat minęło, jak jeden dzień. I tak to wygląda, no.
Mamy piosenkę to gdzieś w podkładzie byśmy puścili.
trzydzieści lat minęło.
Dobra, słuchaj, w takim razie pytania kolejne przychodzą od widzów, będziemy je na bieżąco zadawali.
Mhm.
H P kropka po kropce, treść pytania pod numer siedemdziesiąt dwa dwieście dwanaście. No i cóż, no i pytanie, które musi paść. Słuchaj, ostatnio głośno było o tobie w mediach. Co prawda nie jeżeli chodzi o rap, tylko jakieś tam zatrzymania dziwne i tak dalej. Powiedz mi w ogóle, co to za cała sytuacja, bo na przykład jak ja się dowiedziałem tego, dziś wyczytałem w ogóle w, na Onecie, czy gdzieś w ogóle raper Andrzej Rzet, pseudonim Żurom, zatrzymany w ogóle.
To o której sprawie przed chwilą mówiłeś, to było śmieszne, co? <laughs>
No właśnie tak już mówię, ten pierwszy news i tak czytam, mówię, kurde.
No ja wiem.
No i dobra, i powiedz mi, co to w ogóle za sytuacja? Jak to się stało, że nagle, wiesz, jakieś podejrzenia na ciebie padły, no i, i jesteś tutaj, a nie po drugiej stronie, że tak powiem.
Aha. Znaczy dla mnie sprawa jest prosta, po prostu ktoś mnie wrobił, kupiłem ten katalog, yy, jestem teraz posiadaczem największego katalogu hip-hopowego w Polsce i ktoś po prostu po złości mi minę podstawił świnię. Wiedział, że kiedyś dziesięć lat temu siedziałem za narkotyki, byłem młody i głupi i teraz po prostu, nie wiem, przez jakieś tam swoje układy, nagle znalazł się świadek korony, wielki gangster z Kielc jakiś, który tam sypie bardzo dużo osób i podał, że ode mnie kupował narkotyki, tylko sprawa jest tyle śmieszna, no dziesięć kilo aż marihuany i trzy kilo amfetaminy to są wielkie, wielkie jakby ilości straszne. No i tylko sprawa wynika taka, że on mnie nie znał i nawet y, człowiek, który to ode mnie kupował, to nie do tej pory nie mogą tego człowieka znaleźć, więc to jest pomówienie, no i tylko w naszym pięknym, pięknym kraju może się zdarzyć, że ani facet mnie nie zna. Ja mogę powiedzieć, że sorry, poznałem jaszczura i słyszałem, że wczoraj, kurczę, przedwczoraj słyszałem, że ktoś cię widział i, i, i kurczę, nie wiem, zabiłeś, za przeproszeniem, kogoś.
Przedwczoraj. I teraz co? I teraz powiedziałeś co?
I teraz ty, teraz, teraz policja ci wchodzi do programu i cię bierze, tak.
Program na żywo? Tak.
Ja tak samo miałem w sklepie, szedłem sobie na siłownię, do, na trening boksu, ucałowałem dzieci, kurczę, żonę i pojawiło się pięciu panów z Centralnego Biura Śledczego. Mówią, dzień dobry, zorganizowana grupa przestępcza, proszę wydać narkotyki, pistolety, karabiny, nie wiem, co tam im jeszcze chcieli. No i zostałem osadzony w więzieniu, na, w zaostrzonym rygorze. Jeśli w ogóle ktoś tam ogląda, to pozdrawiam chłopaków, żeby wyskoczyli jak najszybciej na wolność. No i siedziałem czterdzieści pięć dni. No i wyszedłem i nie za bardzo chyba nie wiedzą, co mają ze mną zrobić, bo wiedzą, że się pomylili, ale głupio im jest przeprosić, no, bo łatwo aresztować kogoś, no, a, a gorzej potem przeprosić i powiedzieć, że wiesz. Szczególnie, że będę żądał odszkodowania, bo straciłem kupę pieniędzy, wydałem na adwokata, dlaczego mam za to płacić, jak, jak jestem niewinny? Będę domagał się odszkodowania, wziąłem dobrego adwokata i, i zobaczymy, co z tego będzie. Na razie sprawa jest w próżni, zakończone śledztwo, ruszy sąd, będę walczył o swoje, no.
Miejmy nadzieję, że wszystko się, słuchajcie, dobrze skończy.
A i a właśnie, chciałem jeszcze powiedzieć, że właśnie przy okazji poznacie dzięki temu, że a propos jak rozmawiałem z Jaszczurem, że hip-hop jest szczery, to tam uważam, że jakichś minusów można wyciągnąć plusy i też siedziałem pod celą, pisałem teksty, więc sporo tekstów, prawie siedem tekstów z mojej nowej płyty będzie pisanych w, yy, w więzieniu i dlatego się będzie nazywała płyta z wolności.
I spod celi albo coś takiego, że będzie po prostu mieszane teksty, będą o tym, co przeżywałem teraz, bo trochę tekstów pisałem przed, przed pójściem do aresztu, w czasie siedzenia w areszcie i po wyjściu, więc może to będzie ciekawe, że takie w polskim jeszcze jakby hip-hopie takiego czegoś nie było, więc no, tak, tak, tak to może coś z tego będzie, może w tym kierunku coś ruszy.
Liczmy, że będzie dobra płyta. Ktoś pyta, ile masz tatuaży na sobie.
Ile mam tatuaży na sobie? Nie wiem, trzy zostawiłem w szatni, a cztery wziąłem do programu. <laughs> A tak na poważnie, <laughs> tak, przy sobie mam tak, mam na nodze jeden i drugi, tu mam trzeci, tu mam czwarty i plecy pięć.
Czyli przy sobie masz cztery.
Na razie więcej się nie szykuję. Pięć tatuaży mam, jak to cię bardzo interesowało, to mam pięć tatuaży.
To twoja, twoja ciekawość została zaspokojona. Pamiętajcie, że program jest na żywo, więc dzięki temu, że jest na żywo, możecie zadawać pytania, od razu otrzymywać na nie odpowiedzi. H p kropka p kropka treść pytania pod numer siedemdziesiąt dwa dwieście dwanaście. Zaraz polecimy z kolejnym klipem. Który klip sobie chcesz wybrać?
Oj, poczekajcie chwilę.
Małą, skromną listę.
No, wezmę sobie D M X-a, Lord Give Me a Sign.
Dobra, chłopaki, czyli ładujemy klip numer W, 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 W.
D M X. Pozdrawiam, też ma komplet z prawem, ale on ma inne sprawy.
Tam mają, słuchajcie, gorsze rzeczy. Dobra, a jeszcze powiedz mi, a to dobra, to po teledysku wrócimy do płyty, jacy goście i tak dalej, i tak dalej, żebyś mógł się przygotować.
Tak.
Dobra, a my lecimy z D M X-em.
Słuchajcie D M X-a.
Czarna dziura, ale dlatego, że mamy czarne koszulki, po prostu tak wyszło. No i dobra, słuchaj, w takim razie może o tej płycie, co nadchodzi. Jacy goście są zaplanowani na tą płytę, kto zajął się bitami?
Znaczy o gościach na razie nie chcę mówić, bo póki wiadomo, w, stara, w branży stare przysłowie, póki goście się nie nagrają, to nie ma co o nich mówić, bo różnie bywa w życiu. No, kawałków będzie aż koło dwudziestu, postaram się mieć więcej swoich solowych, żeby im nie zarzuca-, zarzucać, że, że mam więcej gości na płycie i się nim jakby podpieram, tylko chcę udowodnić, że od tamtego czasu sporo moja technika do przodu poszła, mu-, bity lepsze, jakby wydałem pierwszą płytę, każdemu życzę, żeby wydał płytę normalną do sklepu, żeby trafiła. Ale dużo błędów popełniłem i teraz będę starał się ich unikać, chcę ją spokojnie sobie dopracować, wydać, żebyście mogli ją spokojnie wtedy skrytykować, a nie na podstawie moich jeszcze błędów. Będę się unikał po prostu tego zrobić. No a teksty, jak powiedziałem, będą o moim bieżącym życiu, o tym, co się wydarzyło, o moich przemyśleniach. Posłuchacie, zobaczycie, no co mam mówić, no więcej.
No dobra, to teraz z tych takich pytań, że tak powiem, do guru, jak ja to nazywam, bo tak się zaczynają. Co sądzisz? Co sądzisz o magicznych trzech literach z Poznania i ich przedstawicielach U M C i co o disie Donia na Fokusa?
O, ojej, nie. No nie chcę mi się o tym U M C rozmawiać, bo to już się wypowiedziałem i nagrałem kawałek i tak dalej. Znacie moje podejście do U M C. No sam się wypowiadać. W ogóle Doniu się nie umywa do Fokusa, <laughs> o czym my rozmawiamy w ogóle. Jako... Ośmieszył się, no nagrał disa, no ale no, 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 no po co tego disa nagrał? Nie w ogóle kim jest Doniu? Tak ktoś się pytał, pewien raper, wszystko fajnie, ale kim jest Kasia Cichopek? <laughs> To kim jest Doniu tak naprawdę? Nie, no, nie śmieję się, nie ma w ogóle porównywać w ogóle Pocahontas niech idzie swoim teraz jakby kierunkiem, wolałem jak była Paktofonika, ale szanuję chłopaków i, i w ogóle nie, o Doniu się nie chcę wypowiadać. Będzie, będzie o Doniu tam pewien wers na, moim, na mojej płycie. O, o Don...
A więc zaistnieje, żeby nie było.
Zaistnieje Doniu, tak, zareklamuję Donia i kolegów.
Żeby się dobrze sprzedawał.
Tak.
Dobra, słuchaj, w takim razie, a co sądzisz o tym, że Fenomen się pojawił, w, no może nie w U M C, tak, no bo w My Music wydali płytkę.
Aha.
Czy to myślisz, że to jest dobry ruch?
Znaczy słuchaj, słuchałem płyty Fenomenu, zrobili taką płytę dojrzałą, taką nie taką, wiesz, na hity, tylko po prostu swoje też przemyślenia, taka płyta praktycznie do słuchania w domu na spokojnie na słuchawkach. Yy, szanuję chłopaków, znamy się kupę lat, a że wydali W M C, no to boli mnie naprawdę, że boli, ale no taka widocznie, może dali im dobre warunki, ale uważam, że robią swoje muzykę, tak jak Endefis kiedyś się powiedziałem, oni robią i, i nie są, nie, nie robią muzykę pod U M C, U M C na pewno nie narzucało, co, czy, czego mają robić, jak, jakie teksty pisać, żeby robić pod publikę, czy hiciki, czy sryciki, czy do polifonii, dzwonki, nie. Chłopaki nagrali swoją płytę i wydali w U M C, no i trudno, no, będą kojarzeni z U M C, że wydali, to, to już wzięli to na swoje barki, ale, ale muzykę, zawsze ich płyty mi się podobały i podobają. No i tylko tyle, że wydali w tej wytwórni, to wszystko, nie mam nic innego im do zarzucenia.
Dobra, przypominam pytania na żywo h p kropka a po kropce treść pytania pod numer siedemdziesiąt dwa dwieście dwanaście. Ktoś pyta, czy znasz jakieś składy w Szczecinie i czy podoba ci się tam.
W Szczecinie czy znam składy? No znam skład, to pas reklama sto procent na przykład, firma Winiego, pozdrawiam, bardzo dobry skład, i melanżowy, i ubraniowy. <laughs> A z, z kawałków różne przysyłają mi chłopaki ze Szczecina róż, różne, różne kawałki, powiem ci, że tak, no bo nie miałem czasu tam z undergroundem bardzo szczecińskim się zapoznawać. Kiedyś tam były te S N U Z, tak, coś takiego było, tam dziewczyna rymowała ze Szczecina. No tak, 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 tak nie mam, jak kogoś poznam po prostu, ja mam taką jakby grąskie, wąskie grono ludzi, za, wiesz, zaufanych, których lubię, szanuję, albo spotykamy się i, i raczej tak na, na, otwar-, na otwarcie nie jestem. Skoro jak kogoś poznam po prostu, to wtedy muszę się z nim porozmawiać i takie, takie, tak, takie, takich ludzi sobie nie kojarzę, żebym ze Szczecina poznał z grupy. Jeśli jednak robią coś dobrego, no to na pewno to niech wyślą, a, albo mówię, no muszę posłuchać i wtedy oceniam, jestem, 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 za to mnie ludzie szanują, nie szanują, że jestem tak samo jak w swoich tekstach, wiesz, mówię prawdę, od razu wywalam wszystko z siebie i mówię o co o kim danym myślę, mogę mu powtórzyć to w twarz, a nie tam, wiesz, uważać wielkiego gangstera się robić komuś na ucho, a, a potem się z tą osobą spotkać, co no nie mówiłem i zrobić się cały czerwony.
To niech ci wyślą coś na pewno. Przypomnij stronę.
Nie, nie mówiłem nic na ciebie, wszystko jest w porządku. Nie, jeśli kogoś, kogoś mam, to mówię, jest tak i tak, czarne i białe. Wielu już kolegów nie mam, oni tak samo nie są moimi kolegami, a ich, bo, bo, bo drogi się rozeszły, ale tyle, ale uważam, że mnie za to szanują nadal, że, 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 że tak robię i jestem sobą i tyle, po prostu się nie zgadzamy w pewnych sprawach. I tak to wynika.
Dobra. I przyszła odpowiedź na pytanie konkursowe, trzeci S M S. Końcówka numeru trzy dziewięć trzy, a początek osiem osiem sześć. Tak? Dobrze, dobrze. Ten zestaw nagród, co tutaj jest, jest wedle do ciebie, czyli torba od Krossa, koszulka od Mesa, czyli Alkopoligamia, film na D V D od Karizmy, płyta Żuroma i słownik hip hop kropka p l, hip hop kropka p l, P W L.
O człowieku, to na, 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 na plażę idealne.
Tak, albo na rower.
Albo na rower, tak.
No na rower.
To wędruje do ciebie. Oczywiście odpowiedź brzmi tak, że ma swoją wytwórnię płyt, wydaje między innymi siebie. Co tam jeszcze wydaje ciekawego?
No wydawałem teraz na, na razie, wiesz, z wydawaniem nowych płyt stanąłem, bo wydawałem, wydałem Wdowę, wydałem Aurę, Rudego wydałem, takie stawiałem na debiuty, a ten katalog teraz wykupiłem R L X, przypominam, robię te paki tam z Maćkiem Sierakowskim, z Kamejem i, i po prostu z tego katalogu muszę, ten katalog po prostu jest bardzo dużo, dużo ciekawych płyt, które nie były jakby wyeksponowane w Empikach, bo ten, ten człowiek, który miał poprzednio katalog po Krzysztofie Kozaku, nie, nie miał pieniędzy, żeby go wznowić, a tam są po prostu klasyki jak T D Sport, Warszawski Deszcz, tam Zip Skład, Chleb Powszedni, Płomień osiemdziesiąt jeden, więc płyty, które przyczyniły się do powstania polskiego hip-hopu i, i chcę się tym zająć, po prostu to promować, bo jednak to, co się dzieje na rynku, jak już dawno powtarzałem, fajnie jakby ludzie mogli się zapoznać z tym, co działo się osiem, dziesięć, dwanaście lat temu w Polsce i jakby, jakby do te... No i w ogóle widzę, że moda wraca powoli na, na, na stare kawałki, na stary styl taki rymowania mocny i to mi się bardzo podoba, że może wreszcie te, ten gatunek, co jest pseudo-hip-hopowy, idzie, idzie w dół, ludzie za bardzo już się nim przejedli, za dużo tego było w mediach, wiesz, i to jest dobrze, że może wraca.
No i to właśnie, no dokładnie, że podobno się na reggae przerzuca teraz.
No. A.
Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, drugie pytanie konkursowe mamy związane z tym słownikiem, słuchajcie. Czy melanż to impreza? Czy melanż to impreza? Słuchajcie, znalazłem tu coś takiego. Melanż, rodzaj zabawy połączonej najczęściej ze słuchaniem hip-hopu, paleniem marihuany i piciem alkoholu. Także koncert hip-hopowy lub zabawa w klubie.
Piękna, pięknie.
I tu jest na przykład, słuchajcie, jest ten tekst z Włodiego, z tekstu Odwet. Dobra, ale to pytanie do was. Trzeci S M S wygrywa. Słownik hip-hop, yy, słownik hip-hop, hip-hop słownik.
Hop, hop, hop.
Do tego koszulka od Rilupa, o, taka ładna. Do tego wszystkiego Pocahontas, dwa filmy na D V D od Karizmy i trzy płyty winylowe od D J Shop kropka P L. To taki zestawik nagród dla osoby, która jako trzecia odpowie, czy melanż to impreza. H P kropka tak lub H P kropka nie pod numer siedemdziesiąt dwa dwieście dwanaście. Przypominam, że gość jest na żywo, więc można mu zadawać pytania. H P po kropce, y, treść, treść pytania pod numer siedemdziesiąt dwa dwieście dwanaście.
Jestem, jestem.
Jak długo... Aha, no. Jak długo już rymujesz się, czy twoja panienka to akceptuje?
Moja panienka jest taka piękna, ta serce klęka. Ja mam dziewczynę już, panienka to nie, już wiesz, to jest dziewczyna, żona miała być już w czerwcu, ale